Ach, ten dzień jest taki męczący. Nie wiem, czemu ten, ten dinozaur, czy kto to, długo go nie było, ale nie wiem, po co się przefarbował. A czekajcie, czekajcie. Mam dzisiaj urodziny! Mam co do...
Kamuka, kamuka, kamuka.
Eee, co, co? Hulk, czemu ty leżysz na ziemi i mówisz kałmuka? A w ogóle dziś przychodzi mój brat. On jest taki poją- porąbany, że w ogóle został bezrobotny i przyjeżdża do nas. O, cześć mój bracie, co tam robisz? Uga buga tygrys wczoraj zabił lornetkę, ale ta lornetka zwaliła zegarek, więc Mazda jedzie po autostradzie przez kicie rożek. Ui, oj, to, to tygrys, ale marchewka. Slime to przecież duże auto, ale Lego Marvel na autostradzie przecież robi jedynkę w Brazylii i Rosji, ale Rosja to przecież same auta. Здравствуй, как тебя зовут?
Jak ty masz na imię?
Kazalaga, bum, ping, pong, da la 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 la, owczarek niemiecki, sałatka brukselka, ale to nie emoji. Sałatka brukselka, owczarek niemiecki, owczarek Leslie, ale owczarek niemiecki, przecież to dinozaur raptor, ale try, try, tyranozaur nie jest chłopcem z Grenlandii. <gasps> Ty mówisz o chłopcu z Grenlandii? To taki zbój z dinozaurem tworzy niezły team. Więc przestań o nim mówić! Dobrze, że Rosjan i Polak wzięli mojego brata, bo jest totalnie bez sensu. Co? Wiu, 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 wiu.
Bida, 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 bi.
E, a wszyscy zapomnieli o moich urodzinach. Tam, ta, da, dam, ta, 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 tam, ta, da, dam, tam, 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 ta, da, dam, tam, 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 tam.